Siema, witam was serdecznie. Właśnie ogarnąłem zawody na pierwszym miejscu. Udało się wygrać lokalne zawody kołowe. Fajna sprawa, ciężki temat, wcale nie było łatwe łowienie. Jeszcze spójrzcie na wodę, piękne jeziorko. A was zapraszam na film, powiemy sobie o robakach, bo właśnie to dobry towar, dobre robactwo pozwoliło mi ogarnąć zawody na pierwszym miejscu, więc zaczynamy. No dobra, tutaj mamy naszą paczkę z robakami. Jest w stropianowym pudełku, żeby po prostu trzymała temperaturę. Zobaczmy, co my tu mamy. W pudełku najczęściej jest butelka z wodą zamrożona. Ona utrzymuje temperaturę, temperaturę pudełka, żeby te robaki po prostu nam dojechały w dobrym stanie. I teraz fajnie już to widać, Jokers i ochotka jest na górze, pod spodem są pinki. Gdyby było odwrotnie, to wiadomo, ochotka by była zgnieciona. Towar jest fajnie, fajnie spakowany. Zajmiemy się najpierw oczywiście ochotką i jokersem. I teraz tak. Zobaczmy w ogóle, jakiej jakości jest towar. Super. Nie wiem, czy to światło oddaje, ale się ochotka pięknie rusza. Może to światło tego nie oddaje, widzę, że jest ciemne, ale zwróćcie uwagę, te pojedyncze ochotki są mega czerwone, krwisty towar. Bardzo się to rusza, ale to dopiero drzeje, jak wrzucimy do wody. I teraz tak, przyjechał nam taki towar i co robimy? Gdy schowamy go w gazecie, to cały czas ta ochotka jest odcięta od tlenu. Ona oddycha całą powierzchnią ciała, więc powinniśmy ją wrzucić do wody, tak jak, tak jak jest w naturze. Wtedy nam po prostu dotrwa. I teraz tak, tutaj już mam wodę przygotowaną, sobie wlałem wodę przed pracą, żeby po prostu się chlor wytrącił, ale taka z kranu też się nada. I wrzucamy ochoteczkę do wody. Zobaczcie, teraz od razu widać jej kolor. Towar jest super jakości, naprawdę piękny. I teraz tak, nie zgarniam tej ochotki, która się przykleiła do gazety, tylko po prostu dotykam nią wody i pięknie ochotka odchodzi. To, co nie odejdzie, to, co nie odejdzie, to już ma zostać, to już jest po prostu padnięte i nie ma sensu tego na siłę tam zgarniać. Dobra. I teraz najczęstszy popełniany błąd, który ja robiłem przez lata, dopiero właśnie jak pojechałem na Mistrzostwa Polski, się dowiedziałem, że robiłem źle. Tutaj zrobiłem to prawidłowo, wrzuciłem ochotkę do wody. Podstawowym błędem, który można wykonać i który często jest popełniany, od razu wrzucana jest ochotka na sito. Ona była zapakowana w gazecie, w paczce, ona była odcięta od tlenu i tak naprawdę wytrzymała tylko dlatego, że jest super jakości. I teraz gdybym taką zmęczoną ochotkę rzucił prosto na sito, ona po prostu większość z niej by zostało na tym sicie. Na pewno macie taki przypadek, że te ochotki zostają na sicie. Jest to właśnie wynikiem tego, że ona nie miała siły przejść. I ona się do, dobrze natleni, napije, zrobi się jędrna i dopiero wtedy się nadaje, żeby przepuścić ją przez sitko. Ona dopiero po piętnastu do dwudziestu minutach, nawet z pół godziny można ją potrzymać we wodzie. Na początku nie trzeba w lodówce i ona sobie spokojnie wtedy przejdzie przez sito. Będzie miała siłę przejść przez sito. To jest bardzo ważne. Tak, tak właśnie powinniśmy zrobić. Pierw wrzucamy ochoteczkę do wody. I podobnie zrobimy z naszym Jokersem. Zobaczmy, jakiej jakości przyszedł. Odwinimy gazetę. Widzę, że już jest Rusek, bo jest ruska gazeta. Znaczy Rusek, gdzieś ze wschodu. Dokładnie to nie wiadomo. Pewnie Białoruś, Litwa, nie wiadomo. Ale jest fajny. On się będzie charakteryzował tym, że nie będzie podbijał do góry. Będzie zostawał przy dnie i bardzo dobrze, nie będzie wabił drobnicy. I też tego światło żarówkowe, domowe nie oddaje, ale on jest przepięknej jakości, bo widzę, że się rusza i nie ma zapachu tej glinki. Zwróćcie uwagę, no po prostu przepiękny towar. I teraz tak, on jest fajnej jakości, nie ma tej glinki, ale i tak samo w gazecie on jest lekko zaduszony, żeby był super jakości, mega ruchliwy, żeby właśnie swoją ruchliwością wabił ryby, w szczególności zależy mi na płotkach, będę łowił płotki na zawodach. On musi być ruchliwy i tą ruchliwość zapewni mu tlen, dlatego też go damy do wody. Może sobie to na chwilę odsunę. Też mam wodę przygotowaną. To jest kranówka, po prostu trochę dłużej odstała. I teraz też to wrzucam do wody. Pierwszą oznaką Jokersa, że jest złej jakości, jest taki smród, taki glinka charakterystyczny. Każdy wędkarz, który stosował Jokersa, wie, o czym mówię. No i taka woda się od razu robi brudna. Zobaczmy, praktycznie wszystko nam odeszło. Trzeba namoczyć gazetę. Nie spychamy tego Jokersa, bo go tylko pognieciemy. Te resztki, co zostaną, nie bierzemy tego. To już jest wymęczone, ale praktycznie całość odeszła z gazety, a to świadczy o jakości towaru, że jest super. Zwróćcie uwagę, dosłownie ile minęło? Minuta, półtora, a ochotka już po prostu przepięknie dosła. Cudowny kolor. A w gazecie widzieliśmy, jaka była zduszona. Ona tutaj zaraz z tej glineczki się rozbije i cała będzie praktycznie w stu procentach do łowienia na haczyk, do zakładania na haczyk. Na pewno też mieliście taki problem, jak ochotka wybucha. Zakładamy ją na haczyk, wybucha. To jest właśnie spowodowane tym, że jest zaduszona w gazecie. Ona nie jest jędrna. Ona musi być z wody. Przed zawodami można sobie wyjąć ją w gazetę, ale przytrzymywać ją najlepiej w wodzie, właśnie przez to, że oddycha całą powierzchnią ciała. Dobra, ochoteczka załatwiona, Joker załatwiony. On nam się tutaj dotleni. Dopiero za godzinę go wypłuczę. Niech on się dokładnie też natleni. Niech dojdzie do siebie. Ma prawo odpocząć po długiej podróży. Dobra. I teraz zobaczmy, co my mamy dalej. Dalej mamy pineczki. Ja mam pineczki w kilku kolorach, dlatego żeby szybciej dopasować się do łowiska.
Jest fluo, jest w kolorze naturalnym, żółtym i czerwonym. Taka, takie, takie kolory pinek po prostu pozwolą mi szybciej dopasować się do łowiska i warto na zawodach czy na treningach, żeby te robactwo było osobno, żeby nie było tak jak w sklepach kupujemy w miksie, bo po prostu szybciej będzie mi się dopasować do łowiska. To jest bardzo ważne. I teraz one też niby, te worki są dziurawione, dochodzi tlen do tych robaków, ale też powinniśmy o nie zadbać. Może sobie zróbmy jedną paczkę. Pineczki będę przetrzymywał w lodówce. One w tych workach, chociaż też są doskonałej jakości, są świeżutkie. Do szybkościowego łowienia się nie nadają, ale one są bardzo świeże i długo wytrzymają w lodówce. Powinniśmy zrobić, też je oczyścić. I teraz jak to zrobić? Bierzemy, może sobie na tym wytrzepiemy wypełniacz. Zobaczymy, ile tego wypełniacza jest. A zanim, zanim to zrobię, jeszcze gdzie jest nasze pudełeczko? Zanim to zrobię, mam pudełeczko, do których w które wsypię pinki i mam zapach. W tym, w tym wypadku mam waniliowy, ale oczywiście jak nie mamy jakiegoś zapachu, może być to najlepiej zanęta, na którą będziemy łowić. I sobie wsypiemy trochę tej wanilii. I te robaczki mi się wytrą fajnie w zapachu. Zrobię też tak z kolejnymi paczkami. I one nie będą pachniały stęchlizną, nie będą śmierdziały stęchlizną, tylko właśnie przejdą zapachem waniliowym. Niesamowity zapach. I teraz tak, one są tutaj w takim wypełniaczu, żeby się tego pozbyć, żeby się to nie zmieszało z moją wanilią. Po prostu widać ten wypełniacz. Wy, wytrzepiemy ten wypełniacz. Oczywiście tutaj na potrzebę filmu robię to na małym sitku, ale najlepiej zrobić to na dużym sicie. Najlepiej sobie jeszcze zrobić, żeby one przeszły przez sito, żeby oddzielić te zdechłe, chociaż tutaj wiem, że wszystkie będą świeżutkie, bo nie zamawiam nie pierwszy raz tutaj ten towar, więc wiem, że te pinki będą super jakości. Można to trochę wytrzepać. Zobaczcie, ile tego odeszło. Naprawdę mega dużo tego wypełniacza jest. Takie pineczki kosztują tylko siedem złotych, a naprawdę jak ktoś łowi tak sobie od czasu do czasu na długo, to wystarczy. I wsypujemy do naszej, do naszej, do naszego pudełka. To odłożę, żeby mi się te pineczki nie rozeszły. I zwróćcie uwagę, Przede wszystkim one są lekko wilgotne i, i tak bez wypełniacza, czy bez innego, bez zanęty, bez jakiegoś zapachu, to one by po prostu wyszły z pudełka. Tak nam się prezentuje towarek. Te pineczki za chwilę będą pachniały wanilią, one się wytrą. Później jeszcze można na łowisku jeszcze raz wymienić i naprawdę zero stęchlizny, tylko piękny waniliowy zapach i piękna ochotka i piękny jokers. I o to chodzi. Zawsze dbamy o swój towar, żeby był najlepszej jakości. I nawet gdy popełnimy jakieś inne błędy, przykładowo nie dopasujemy się, coś nam nie pójdzie, z zestawami się nie dopasujemy, jakość towaru dużo nam wybaczy i pozwoli zrobić lepszy wynik. To jest mega ważne, żeby mieć zawsze na wyjściu towar jak najlepszej jakości. Tak powinniśmy zadbać o nasz towar, który przychodzi z paczki. Mam nadzieję, że Wam filmem pomogłem. Do zobaczyska w kolejnych filmach. Wygrywajcie zawody. Siemanko, cześć!